Cześć, witam Cię w kolejnym pięknym, niesamowitym dniu. Dniu, w którym wszystko jest możliwe i wszystko się może wydarzyć. Zamknij teraz oczy i weź głęboki wdech. A teraz wydech. Jeszcze raz wdech i powolny wydech. Wdech i wydech. Zastanów się teraz, jak chcesz się czuć dzisiejszego dnia. Jakie chcesz, żeby myśli przewodnie ci towarzyszyły? Czy jest coś, co chciałabyś, aby dzisiaj się wydarzyło? Czy wyobraziłaś już sobie ten niesamowity dzień? Pomyśl, jak pięknie może przebiec ten dzień. A teraz uwierz, że może być jeszcze lepiej. Nawet jeśli nie obudziłaś się dzisiaj w najlepszym humorze, pamiętaj, że to ty wybierasz, jak się czujesz i że wszystko może się zmienić w przeciągu sekundy. Może się dzisiaj wiele wydarzyć i możesz zakończyć ten dzień w zupełnie innym miejscu. Wiedz, że to wszystko zależy od ciebie i to ty jesteś boginią swojej rzeczywistości. Więc nic nie jest większe od ciebie, bo to ty masz moc sprawczą. Powtarzaj teraz za mną. Wybieram, że jest to dzień idealny. Moje życie jest łatwe, proste i przyjemne. Ja zawsze podejmuję najlepsze decyzje. Osiągam sukces we wszystkim, co robię. Spotykam najlepszych ludzi na mojej drodze, bo sama jestem najlepszą wersją siebie. Kocham siebie najmocniej na świecie. Jestem dla siebie wyrozumiała. Wspieram się i jestem swoją największą fanką. Ja zawsze dostaję wszystko, co chcę natychmiast, bo jestem mistrzynią manifestacji.
Jestem otwarta na cuda, których dziś doświadczę. Jestem wdzięczna za wszystko, co mam i gotowa na kolejne manifestacje. Doskonale trzymam dietę mentalną i ignoruję 3D. Mój self-concept jest najlepszy z możliwych. Teraz już możesz przestać powtarzać. Pamiętaj, że to od ciebie wszystko zależy i to ty podejmujesz decyzje w swojej rzeczywistości. Pamiętaj, że same twoje myśli i słowa mają moc. Gdy towarzyszą ci te bardziej negatywne, spokojnie, jest to normalne. Powtarzaj wtedy, że tylko twoje pozytywne myśli się manifestują. Podziękuj sobie za to, że już z rana zrobiłaś coś dla siebie, że odbyłaś tą praktykę. A tymczasem życzę Ci miłego dnia, przepełnionymi najpiękniejszymi manifestacjami. Kiedy będziesz gotowa, otwórz oczy.